Oczywiście kawa musi być. 6. Momum, wosk ceramiczny. No i teraz <clears throat> wytłumaczę Wam, dlaczego smarowałem po zewnętrznej stronie i dlaczego później odwracałem i robiłem to w ten sposób, że wciskałem palcami w ogniwa. Smarowanie po zewnętrznej stronie suchego łańcucha właśnie robi to, że ten łańcuch potem nie rdzewieje. Jeżeli nałożycie na ogniwa, same ogniwa, jak się to rozprowadzi po zewnętrznej stronie łańcucha, żeby potem nie rdzewiał, bo on nie będzie w żaden sposób tutaj nasmarowany. Dlatego są trzy warstwy, bo nawet producent mówi, że pierwsze smarowanie powinno mieć do trzech warstw. Im więcej tego wosku damy w tym momencie na pierwszym formatowaniu łańcucha, kasety i zębatki przedniej, tym lepiej to będzie chodziło. 300 km przejechałem i pokażę Wam, jak łańcuch wygląda z Momum. Techniką mojego smarowania, mojego formatowania łańcucha, kasety, jak to wygląda po 300 km. Zobaczcie. Tak wygląda łańcuch i kółeczka po 300 km. Bez żadnego smarowania dodatkowego. Tak wygląda kaseta. Tak wygląda łańcuch. Tak wygląda brudna rama. A tak wygląda przednia zębatka. Jeszcze nic nie wycierałem. Zobaczcie, jak to wygląda. Wycieram palec. Jest czyste. Po prostu jest trochę przykurzony. A jak to działa? Jak Katarynka gra. Tutaj jest mikrofon, jakby kto pytał. Stąd idzie dźwięk.
Tak to działa na Momumie. Biorę teraz Momum. Teraz mi wystarczy tylko zrobić kap, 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 kap. Posmarowałem. Poprzerzucam tylko, żeby rozprowadzić ładnie po kasecie. Tak jak widzicie, tak pracuje SRAM Apex 1 z wózkiem Garbaruka. Zanim się ubiorę, wosk wyschnie i można jechać. Mam nadzieję, że wyjaśniłem. Tak jak mówiłem, wolność Tomku w swoim domku. Każdy smaruje po swojemu. Jednemu wystarcza takie smarowanie na 50 km. Dla mnie wystarcza na 300 km. Także chyba wydaje mi się, że to dobry sposób.